Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. I tak, przeszliśmy przez portal. You have visited the Nether. Tak, wiem, tylko nie wiem, z jakiego to moda, wygląda jak z Minecrafta. Ogólnie to tak, jesteśmy w piekle. Wypadałoby na pewno oznaczyć portal. To obowiązkowo. Ok, portal oznaczony. Musimy nakopać kwarcu. Bardzo potrzebujemy kwarcu. Więc kopiemy kwarc. Poza kwarcem potrzebujemy jeszcze glowstone'a i to chyba tyle aktualnie z rzeczy, które są mi potrzebne. W następnym odcinku planuję robić piec do Tinkera w końcu. Myślę, że po 26, bo to jest chyba 26 odcinek, po 26 odcinkach myślę, że już wystarczy takiego... Tego nie wykopię. Myślę, że po 26 około odcinkach wystarczy już. O nie. Wystarczy już chodzenia z normalnymi itemami z Minecrafta. Okej, zabite. To jakieś tam serce, w dupie to mam. Kwarc zbieramy, bo kwarc jest bardzo potrzebny. Kwarc zwiększa nam obrażenia na mieczu, więc to obowiązkowo, ale najpierw będziemy musieli zrobić i tak obsydianowy kilof. To jest harvest level cobalt. Też jest harvest level cobalt, ok. Dobra. Będziemy potrzebowali to później pozbierać. O, Nether Diamond Ore. Tak się zastanawiałem, co to jest. To jest Diamond Ore. Prawie jak Dinosaur. Diamond Ore. Dużo jest tego Diamond Ore'a tutaj pewnie. Oła. Dawaj mi to. Expy też możesz mi dać. Więcej tego Diamonda. Oła, oła. Dlaczego mnie bijesz? Co ja ci zrobiłem? Gnoju ty. Słyszałem tą czarną wdowę. Tu jest czarna wdowa. Akurat na tym modzie z Rebus grałem dużo, więc czarne wdowy są mi znane. Okej, i zbieramy jeszcze więcej tego. Tego kwarcu będziemy potrzebować i to dużo. Nawet nie wiem dokładnie ile. Mamy już na pewno... Co mamy? Mamy już na pewno tyle rzeczy, ile potrzebuję do zbierania. Na razie nie potrzebujemy tego więcej. Your cruel device. Twoje okrutne urządzenie. Czy tam device też można chyba jako narzędzie.
Lata jak pijany. O, ty jeszcze bijesz, gnoju. Dobra, umrzyj. Pięknie. No, to musimy poszukać ogólnie twierdzy. To jest jak zawsze cel w Minecrafcie, żeby znaleźć netherową twierdzę. O, tutaj jej chyba nie ma. Oła, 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 strzelił mi w pysk, strzelił mi w pysk, ale nie wiem, gdzie jest. Gdzie jesteś, gaście? Gdzie jesteś, gaście? Tam chyba już jest twierdza. Bladego pojęcia nie mam, co to jest. Ale trochę tak wygląda. Blok mięsa. Mnie już nie bijesz, to dobrze. No jest ten duch. Już lata jak pijany. Dobra, giń. Głównie. Czy to jest twierdza? Chyba jednak może nie, nie wiem. Nie wiadomo. Serio, to trochę wygląda jak twierdza. Tak, to jest twierdza, no. To jest twierdza. Więc mamy znalezioną już twierdzę, więc wszystko mamy. To, co potrzebowaliśmy z Netheru. O, prawie wpadłem do dziury. Ale się drze. Ryj tam, frajerze. Trzeba będzie twierdzę też oznaczyć, bo będziemy potrzebowali później blaze rodów. Więc to będzie trzeba zaznaczyć. Czym ty jesteś? O, Enderman zwykły. Dobra. I teraz twoja kolej, Endermanku. Pięknie. A perełek mi niestety nie dał. Gin Manticowa. Dobra, trochę bardziej się jej bałem, niż stanowiła to zagrożenie. Znaczy, może tak, bałem się jej bardziej niż powinienem, nie wiem. Nie umiem się wysłowić. Ale po prostu bałem się bardziej niż na to, jakie zagrożenie stanowiła. Gin ty głównie. Ty też. I ty też. Gincie wszyscy. A my jedno, mam nieskończoność na łuku, to sobie mogę. Poszczęściło mi się z tym łukiem akurat.
Ależ chcę robić ten piec do Tinkera. Czemu ty mnie gonisz? Czemu wy mnie wszyscy gonicie? Co ja wam zrobiłem? Fujary niemyte. Jakoś tak w ogóle wracając do Tinkera, to ja nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię się bawić tym modem. Tak wam powiem. Ostatnio w sumie do każdej paczki dodawałem ten mod prawie. Jak robiłem jakieś paczki. Nie wiem czemu, ale po prostu go lubię. Lekarz w ogóle, który mnie operował, ma figurkę. Tak, tu jest twierdza. Dobrze myślałem. Nie będziemy tam dzisiaj wchodzić. Chyba. Screena sobie... Nie, to jest brzydko, to nie robię tego screena. Lekarz, który mnie operował, ma... Nie, chwila. Ma figurkę Geralta z Rivii. Ma figurkę Geralta z Rivii, bo ogólnie lekarz, który mnie operował, tą operację drugą, co robiłem kiedyś, to robiłem prywatnie na nogę. Ale to zacznijmy od początku. Robiłem tą operację na nogę prywatnie i ten lekarz ma tam w swojej klinice, to się nazywa klinika. No i on w swojej klinice ma tam... No bić idziesz? Zostaw mnie. I on w tej swojej klinice ma tam wystawę z różnymi rzeczami, które powyciągał może ludziom z nóg, nie wiem, tak mi się wydaje. I tam obok jest Wiedźmin Geralt z Rivii. Nie jest związany z ortopedią, po prostu go lubię. <laughs> No. To taka oto historia, skąd się wziął Geralt w gabinecie lekarza. Czy tam w zasadzie przed. Ale w jego klinice prywatnej. Dobra, idźmy do portalu już. O, ile diaksów! Kurde, gdybym wiedział, że tyle diaksów w tym netherze, to szybciej bym tu przyszedł. Miałbym całego diakseta. A tak, to nimom! Emerald. <gasps> O, jesteś blisko gnoju. Pięknie, zwrot do nadawcy. Achievement. W sumie to kompletnie przypadkiem to wyszło. Nawet nie miałem na celu, chciałem tylko to odbić, nie miałem na celu go tym trafić. No ale spoko, to nie jest trudne osiągnięcie. Ale drze tego ryja. Dobra, idziemy. Idziemy i nie doszliśmy. Nie doszliśmy do portalu. Dlaczego? 64 metry stąd. No tak po prostu przed siebie mam iść, czy nie?
Chyba raczej nie. No jestem na Y104. Jak wysoko. 50 metrów. Teraz? 47, czyli trzeba się kopać w dół. Okej. Żebym tylko nie skończył w lawie. Ale nie powinienem w teorii. Dobra, już blisko. Ile? 6 metrów, okej. No, i się wykopaliśmy. No, to ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Odcineczek krótki, ale treściwy. Do zobaczenia. No i cześć.